Na początek głęboka życiowa mądrość i Tomasz Siemoniak, wybitny mózg Platformy Obywatelskiej.
Czyli to nie będą drogie święta, tak?
Nie, tak jak powiedziałem, to zależy od tego, jak kto sam ocenia, ile kto ma pieniędzy. Dla kogoś, kto zarabia bardzo dużo, to nie będą drogie święta. Dla kogoś, kto zarabia mało, to będą drogie święta.
Zatem święta nie będą zbyt drogie, tylko zarobki większości z nas są zbyt małe. A Donald Tusk już przecież kilkanaście lat temu otwarcie powiedział, że nie po to Platforma szła do władzy, byśmy wszyscy zarabiali więcej.
Nadal uważam, że Platforma Obywatelska po to ubiegała się o poparcie Polaków, po to ubiegała się o władzę, po to sprawuje władzę w Polsce, aby życie w Platformie dla ludzi było lżejsze.
I to się nigdy nie zmieniło we wszystkich działaniach obywatelskiej, niezależnie od tego, czy milicji, Platformy, czy koalicji. Zawsze chodziło wyłącznie o to, by jej członkom żyło się lepiej. Cała reszta ma się po prostu uśmiechać bądź milczeć. W dzisiejszym odcinku opowiem Państwu o wielkiej ściemie, jaką od kilkudziesięciu godzin próbuje nam wciskać w sprawie umowy handlowej Unii Europejskiej z krajami Mercosur rząd Donalda Tuska. A umowa ta, przypomnę, jest śmiertelnie niebezpieczna dla polskiego rolnictwa i potencjalnie dla każdego z nas. Ponadto będzie o kolejnej gigantycznej kompromitacji prokuratury i nadzorującego ją ministra sprawiedliwości Waldemara Żurka, który już się zagotował i lada chwila wykipi. Będzie także o rewolucyjnej propozycji złożonej polskiemu rządowi przez nowego czeskiego premiera Andreja Babisza, propozycji, którą już poparło otoczenie prezydenta Karola Nawrockiego, a teraz piłeczka jest po stronie rządu Tuska. Na koniec natomiast zajmiemy się obnażaniem przez prezydenta Karola Nawrockiego fałszu największego medialnego kuglarza trzeciej Rzeczypospolitej Jerzego Owsiaka. Odcinek jak zwykle podzielony jest na rozdziały, by każdy mógł wybrać te, które najbardziej go interesują, choć rzecz jasna jak zwykle zachęcam do obejrzenia całości. Tomasz Gdula, zapraszam na program Polskość to normalność. Witam Państwa w biało-czerwonej enklawie YouTube'a, która, mam nadzieję, już za chwileczkę, już za momencik liczyć będzie trzysta tysięcy subskrybentów. Wszystko zależy od tego, ilu polskich patriotów, którzy jeszcze nie subskrybują naszego kanału, zdecyduje się kliknąć ten czerwony przycisk, by pomóc nam w rozszerzaniu zasięgów niezależnych komentarzy wygłaszanych tu zawsze ponadpartyjnie i z polskiego punktu widzenia. Za wszystkie nowe suby z serca dziękuję.
Dzisiaj w Brukseli spotyka się Rada Ambasadorów, która ma przyjąć tak zwane klauzule bezpieczeństwa, rzekomo chroniące europejski rynek przed zalewem taniej żywności z Ameryki Południowej, który grozi nam w związku z planowanym zawarciem umowy z krajami Mercosur. Przestrzega przed tym między innymi europoseł Konfederacji Ewa Zajączkowska-Hernik, a także były rzecznik rządu Mateusza Morawieckiego, dziś poseł Prawa i Sprawiedliwości Piotr Miller, który tak oto mówił o tym w politycznym graffiti Polsatu.
Politycy P S L mówią, to my dowieźliśmy te klauzule, to my je przewalczyliśmy, to jest bardzo dobre zabezpieczenie dla polskiego rolnictwa.
To jest ściema. To jest ściema. Te klauzule w żaden sposób długoterminowo nie pomogą rolnictwu europejskiemu. Oni to wiedzą. Nazywają to ładnie klauzulami bezpieczeństwa, dlatego żeby później grzecznie zagłosować w styczniu za całą umową z Mercosurem. My uważamy, że umowa z Mercosurem w tym kształcie jest nieakceptowalna, ponieważ długoterminowo szkodzi europejskiemu i polskiemu rolnictwu i naraża bezpieczeństwo żywnościowe całej Europy, ale również bezpieczeństwo zdrowotne obywateli, bo rzeczywista kontrola nad tymi towarami to jest taka, wie pan, jak, to, jak kontrola nad towarami z Chin. Czy pan wierzy, że te przesyłki wszystkie z portali, które sprzedają z Chin przesyłki, to one są weryfikowane pod kątem jakości? No nie są. I tak samo nie będzie weryfikowana żywność z Ameryki Południowej.
No tak.
Sytuacja jest arcyniebezpieczna, ponieważ mimo że prezydentowi Karolowi Nawrockiemu udało się zbudować kruchą bo kruchą, ale jednak mniejszość blokującą wejście w życie umowy z krajami Mercosur, mniejszość, której trzonem poza Polską są Francja i Włochy, to premier Donald Tusk podczas ostatniego szczytu Rady Europejskiej pozwolił sobie na stwierdzenie, że klauzule zabezpieczające wystarczająco chronią polskie rolnictwo. To oznacza, że szykuje się on do kolejnej zdrady narodowych interesów, zdrady, która znowu pogrąży nas w kłopotach gospodarczych, jakbyśmy mieli ich mało. Ten sam Donald Tusk w rządowej T V P Info został przejechany walcem przez ministra kancelarii prezydenta Błażeja Pobożego, który obnażył jego kłamstwa i manipulacje związane z gigantyczną, bo opiewającą na dziewięćdziesiąt miliardów euro pożyczką zawartą przez kraje Unii na rzecz Ukrainy. Z pożyczki tej, przypomnę, wymiksowali się odpowiedzialnie dla siebie Czesi, Słowacy i Węgrzy, ale Tusk, jak zwykle pod dyktando Niemiec, powiedział: jawohl, tak jest. Błażej Poboży podsumował to tak oto.
No cieszę się, że w, może to jest jakaś jaskółka zmian, że rozpoczęli państwo od gigantycznej, wizerunkowej i nie tylko wizerunkowej katastrofy pol- premiera polskiego rządu. Premier Donald Tusk, i polecam wszystkim obejrzenie konferencji przed wyjazdem na ten szczyt, zapowiadał Wykorzystanie tych zamrożonych aktywów bezpośrednio na pomoc Ukrainie. Następnego dnia, to jeszcze naprawdę tak szybko to chyba nikt nigdy na forum europejskim nie doprowadził do klęski Donalda Tuska. Następnego dnia Donald Tusk wychodzi i jest w ogniu pytań nawet dziennikarzy dotychczas bardzo przychylnych mu mediów. Mam na myśli T V N, mam na myśli Polsat, inne stacje, które nie zostawiają suchej nitki na premierze, przypominając mu wypowiedź z poprzedniego dnia. Przecież to, co Donald Tusk zapowiadał, a to, co przywiózł, to jest zupełnie coś innego. Otrzymujemy deklarację pożyczki, czyli znowu zapożycza się Unia Europejska wewnętrznie na pomoc Ukrainie, a gwarancją ma, mają być spłacane z przyszłych, uwaga, posłuchajcie Państwo, z przyszłych reparacji, które Rosja miałaby wypłacić Ukrainie. Przecież to jest to nierealne.
Po tych słowach nie wytrzymała redaktor Kamila Biedrzycka, która jak wiadomo powszechnie nie znosi żadnej krytyki wobec Donalda Tuska. Ponieważ jednak brakowało jej jakichkolwiek argumentów merytorycznych, to zarzuciła prezydenckiemu ministrowi ni mniej, ni więcej tylko, że ma niekompatybilną mowę werbalną i niewerbalną.
To jest dość specyficzna sytuacja, że przedstawiciele Pałacu Prezydenckiego cieszą się cisza, cieszą się z ewentualnej porażki e,
Lepiej, to pan mówi, że jest źle. Znaczy,
Ale co pani opowiada?
premiera.
Jestem załamany, załamany każdym dniem.
E, no nie wiem, to pan ma niekompatybilną mowę werbalną z niewerbalną.
Dobrze, że pani ma kompatybilną mowę werbalną.
Nie.
Co to jest w ogóle za uwaga do gościa w programie?
No, że pan się uśmiecha mówiąc o tym, no więc ja o tym mówię, że to jest niekompatybilne.
Uśmiecham się? To jest śmiech przez łzy, proszę państwa.
Okej.
Tymczasem prokuratura nadzorowana przez ministra sprawiedliwości Waldemara Żurka poniosła dziś kolejną spektakularną klęskę w walce z byłym ministrem Zbigniewem Ziobro. Tym razem sąd nie wyraził zgody na jego aresztowanie, ponieważ oskarżyciele nie dołączyli dokumentów, które nie mają znaczenia, choć jak się okazało, mają znaczenie kluczowe. Posłuchajcie sami.
Państwo ich nie dołączyli celowo, czy bo uznaliście Państwo, że nie mają znaczenia, czy to jakiś błąd?
Nie mają znaczenia, natomiast no fakt, sąd powinien dysponować całością materiałów, to był błąd.
Odnoszę nieodparte wrażenie, że prokuratorzy grają na czas, mają bowiem świadomość, że szykowany przez nich pod naciskiem Żurka akt oskarżenia przeciwko Ziobrze jest najbardziej dęty w ich karierze. A jako ciekawostkę dodam, że mająca zdecydować o ewentualnym aresztowaniu byłego ministra sędzia Agnieszka Prokopowicz to moja koleżanka ze szkolnej ławy, z której to znajomości nie jestem dziś szczególnie dumny, gdyż jest ona działaczką skompromitowanego i w mojej opinii antypaństwowego Stowarzyszenia Iustitia, a na swoim koncie ma między innymi skandaliczny wyrok, którym w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku uniewinniła tak zwanego profesora Wojciecha Sadurskiego za nazwanie Telewizji Polskiej goebbelsowskimi mediami. Zdaniem sędzi Prokopowicz nie naruszyło to dóbr Telewizji Polskiej. Ostatnim tematem przed sprawą Owsiaka, którym chciałbym Państwa dziś zainteresować, jest podjęta przez nowy czeski rząd pod przewodnictwem premiera Andreja Babisza Rezolucja odrzucająca zarówno europejski podatek E T S dwa, jak i tak zwany pakt migracyjny. Nowe czeskie władze zwróciły się do państw ościennych, w tym do polskiego rządu, o poparcie ich stanowiska. I mamy już odpowiedź z kancelarii prezydenta. Doradca Karola Nawrockiego do spraw polityki zagranicznej, były minister i europoseł Jacek Saryusz-Wolski napisał bowiem na Twitterze, że Polska powinna śladem Czech odmówić wdrożenia systemu E T S dwa, argumentując, iż narusza on traktatowo umocowaną zasadę swobody wyboru miksu energetycznego przez państwa członkowskie U E, a decyzje ustanawiające E T S zostały podjęte z pogwałceniem traktatowo wymaganego trybu jednomyślnego. Na potwierdzenie swych słów Saryusz-Wolski przytacza konkretne zapisy artykułu sto dziewięćdziesiątego czwartego Traktatu o Unii Europejskiej o polityce w dziedzinie energetyki. Niestety jednak to nie od prezydenta, ale od rządu zależy, czy Polska przyłączy się do czeskiego protestu i obali absurdalny, a jednocześnie ogołacający nasze portfele podatek E T S dwa. Czy przynajmniej w tej sprawie Donaldowi Tuskowi starczy odwagi, by stanąć po stronie Polski i Polaków? Mam ku temu ogromne wątpliwości, ale być może kiedyś się doczekamy. Panie premierze, odwagi! Tymczasem jeśli chodzi o Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy i jej dyrygenta Jerzego Owsiaka, Gazeta Wyborcza zaczęła wywierać na prezydenta Karola Nawrockiego presję, by ten zadeklarował, czy weźmie udział w przyszłorocznym trzydziestym czwartym finale WOŚP. W tym celu dziennikarze Wyborczej wystosowali pytanie, podpierając się ustawą o dostępie do informacji publicznych, ale kancelaria prezydenta na taki wybieg się nie nabrała i odpowiedziała, że dostęp do informacji publicznej dotyczy decyzji, które zostały już podjęte, a nie takich, które są być może planowane, a być może wcale. Tymczasem firmy bukmacherskie już od kilku tygodni oferują zakłady dotyczące tego, czy prezydent Nawrocki przekaże w styczniu jakiś przedmiot na finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Karol Nawrocki już w kampanii wyborczej, kiedy przecież zabiegał o głosy, więc w jego interesie było ocieplanie wizerunku również wśród wyborców tak zwanego, choć w dużej mierze mitycznego, centrum, nie zdecydował się na przekazanie żadnego przedmiotu na ubiegłoroczny finał WOŚP. Na prowokacyjne pytanie, czy wesprze Wielką Orkiestrę Owsiaka, czy Telewizję Republika, odpowiedział jednoznacznie, że on wspiera Caritas. I jestem przekonany, że prezydent Karol Nawrocki nie będzie szedł na żadną wojnę z tym medialnym pajacem, jakim jest Jerzy Owsiak. Nie będzie się wdawał w pyskówki ani bezpośrednio, ani za pośrednictwem swoich współpracowników. On po prostu czynami pokaże, że nie chce się włączać w akcję, która ma tak jednoznaczne konotacje polityczne I mimo że ma w nazwie nawiązanie do świąt, to nie ma nic wspólnego z duchowym charakterem Bożego Narodzenia. Tymczasem Karol Nawrocki postawił przed swoim pałacem jako pierwszy prezydent w historii trzeciej Rzeczypospolitej szopkę bożonarodzeniową z pięknymi patriotycznymi akcentami. A wraz z pierwszą damą dał wyraz swojego przywiązania do bożonarodzeniowej tradycji zrodzonej, podobnie jak Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, już w trzeciej Rzeczypospolitej, ale jakże od niej innej. I z tym materiałem zostawię Państwa, dziękując już za spotkanie i prosząc, o ile się podobało, o kciuki w górę, gdyż one pomagają w rozszerzaniu zasięgów moich komentarzy. Dziękuję za spotkanie, do zobaczenia.
Drodzy rodacy, zachęcamy Państwa do wsparcia wielkiej akcji dobroczynnej, wigilijnego dzieła pomocy dzieciom. Jest to ogromnie ważne i cenne przedsięwzięcie, a jednocześnie wspaniałe świadectwo miłosierdzia oraz wspólnoty obywatelskiej i jedności ducha chrześcijańskiego, bo to dzieło prowadzą razem polscy katolicy, ewangelicy i prawosławni.
Świece Caritas są obecne w polskich domach już od trzydziestu pięciu lat. Symbolizują ciepło, serdeczność, uroczysty i radosny charakter świąt Bożego Narodzenia, a przede wszystkim są znakiem solidarności z bliźnimi.
Niech również w tym roku na naszych stołach przy rodzinnej wieczerzy zapłonie to światło pełne piękna i dobra. Zachęcamy wszystkich do wsparcia wigilijnego dzieła pomocy dzieciom. My, Polacy, mamy wielkie serca i szczodrze pomagamy potrzebującym. Świadczą o tym liczby. Dotychczas rozprowadzono już ponad pięćdziesiąt milionów świec Caritasu. A zebrane środki co roku finansują pomoc dla ponad stu tysięcy dzieci.
Bądźmy lepsi dla siebie, nieśmy nadzieję.
Wesołych świąt przy świecach wigilijnego dzieła pomocy dzieciom.